Nasz balkon to jest jeden wielki bałagan. Dzisiaj Kierema koledzy rano przyjechali i zabrali nasze meble, ponieważ one już niestety nie nadawały się za bardzo, żeby stały tutaj również w te wakacje. Poduszki były porozrywane. <laughs> Będziemy musieli zaopatrzyć się w coś innego, natomiast chłopaki powiedzieli, że im te meble się przydadzą, więc zabrali, z czego naprawdę bardzo się cieszę. Ale jak widzicie, miejsce na naszym balkonie zajmuje głównie choinka i jest tutaj, słuchajcie, mnóstwo rzeczy, ale zaraz będziemy już ogarniać ten balkon. Jutro albo pojutrze chłopaki zabierają również choinkę, ponieważ niestety mówiłam wam w jednym vlogu, że nie mieliśmy na nią nigdzie miejsca. Na szczęście miejsce się znalazło, więc z choinką się żegnamy. Już nie mogę się doczekać, aż wszystko stąd zabierzemy. Będę mogła pomyć tutaj te szyby i ogarnąć balkon, bo mamy coraz ładniejszą pogodę, więc, więc szkoda nie wykorzystać go i tutaj nie spędzać czasu. Hejka kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Zaczęłam tutaj z tematem balkonu, ponieważ zależy mi, żebyśmy jak najszybciej go ogarnęli, dlatego że już za niecały miesiąc będę miała gości, z czego naprawdę bardzo się cieszę. Przyjeżdża moja koleżanka ze swoją mamą. Zostają na pięć dni, będziemy mieli na pewno dużo zwiedzania, więc myślę, że te dni będą intensywne. Jeśli chodzi o nasz balkon, za każdym razem jak ktoś do nas przyjeżdżał, czy to moi rodzice, czy ciocia z wujkiem, kupowaliśmy jakieś przekąski i właśnie na tym balkonie wieczorami siedzieliśmy, ponieważ te noce są całkiem ciepłe, więc naprawdę bardzo przyjemnie nam się tam spędza czas. Więc jak moja koleżanka przyjedzie z mamą, pomyślałam, że również ten balkon chciałabym ogarnąć, żeby był gotowy na ich przyjazd. Ja tutaj głównie mówię o balkonie, ale wy po tytule tego filmu już wiecie, co jest grane. Jakiś czas temu kupiłam bilet do Polski. Jutro mam lot. Na pewno z tego dnia będę nagrywała również vloga. Pewnie się domyślacie, że lecę na mój zjazd. To będzie już ostatni zjazd w tym roku, ale bardzo się cieszę, że znowu lecę do Polski. Naprawdę bardzo lubię tam wracać. Także jesteśmy dzisiaj razem z Kieremem w domu. Za chwilkę wychodzimy, porobimy coś fajnego razem. Zawsze przed moim wylotem dzień spędzamy wspólnie. Wczoraj mieliśmy naprawdę bardzo taki zabiegany, pracowity Dzień z tego względu, że Kerem otwiera coś nowego, z czym niedługo też będę mogła się z wami podzielić, dlatego chcieliśmy już dzisiaj spędzić taki luźny dzień we dwoje. Muszę się również spakować. Zabieram ze sobą małą walizkę, ale jeszcze nie wiem, ile zostanę w Polsce. Na ten moment mam bilet tylko w jedną stronę, ponieważ mam parę spraw, które muszę załatwić i nie wiem, ile mi się z tym wszystkim zejdzie. Także kochani, zapraszam Was na wspólny dzień razem z nami. Taki ostatni dzień przed moim wylotem do, Tur- do Polski z powrotem. Zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i zapraszam do oglądania. Dzwonimy do babci. I się chyba nie dodzwonimy, bo babcia ma wyłączony internet. She closed internet, you know?
Serio.
Nie. Tyle by było z naszego gadania dzisiaj. Do babci się nie dodzwoniłam, chciałam z nią chwilkę porozmawiać, a my właśnie jedziemy na Bebek. Są takie korki. How long it shows?
One hour, ten minutes now, I guess.
Półtorej godziny jakoś. Godzina dziesięć minut teraz. Plan na dzisiaj jest taki, żeby znaleźć jakieś miejsce typowo z matchą i żeby pierwszy raz spróbować. Boję się?
Nie. Plan is staying in traffic all day.
Nie, nie będziemy cały dzień w korkach. Mam nadzieję, że dojedziemy dzisiaj. Nie no, myślę, że tak. Ale bardzo chciałabym spróbować matchy. Nie wiem dlaczego, tak jakoś mnie wzięło, przez to, że jest teraz e, głośno o tej matchy, każdy ją pije. Ja nie za bardzo jestem osobą, która lubi próbować nowe rzeczy. Zdecydowanie za każdym razem zamawiam to, co już, e, czego jestem pewna, to, co mi zawsze smakuje. Kerem na przykład zawsze lubi e, próbować nowych, nawet gdy mu coś tam nie posmakuje. Myślę, że to jest e, fajne, ale jednak ja nigdy nie mogę się do tego przekonać. Dlatego napisałam do mojej koleżanki, która tutaj w Stambule e, troszkę mieszkała.
Smakuje mean taste, right?
Co?
Smakuje mean taste.
Jest, tak. Wow, you learn new words. <laughs> I koleżanka poleciła mi miejsce, które jest również na Bebek, także mam nadzieję, że będzie całkiem spoko. Kerem mówi, że ogólnie jest e, nie za dobra. You don't like?
Mm, matcha nie. I um, ja, Warszawa, Starbucks, matcha latte, nie dobrze.
Ty? Aha, Kerem próbował w Polsce raz jakieś matcha latte, coś tam w Starbucksie, ale myślę, że to będzie coś innego e, z takiego, wiecie, typowego miejsca, gdzie jest matcha. Także spróbujemy, warto próbować nowych rzeczy, no i przekonamy się, najwyżej mi nie posmakuje i, i tyle.
Grass, just grass, no.
It tastes like grass? Okay, okay, but we will take with chilek.
Girls, you know.
I będzie.
Yeah, but just take çilek. Why çilek with grass? I so
Kerem powiedział, że smakuje jak trawa, mm, ale na pewno są tam jakieś dodatki, jakieś truskawkowe, coś tam, więc zobaczymy, bo nie mam pojęcia w ogóle, jak to wygląda. We will see.
nie rozumiem.
Nie, okej. <laughs>
Girls, just drinking grass because it's popular.
Przestań.
Sorry, sorry, girls. They will hate me.
They will not hate you.
Obejrzeć?
Będziesz? Będziesz hate me? Napiszcie, że nie.
Doesn't work.
Really? Właśnie pomalowałam Kerema moim błyszczykiem e, z efektem powiększenia ust. How is it? Pięknie. <laughs> It doesn't burn?
Talk like this.
Come on. It will not be that big. Should I put more?
No, what about? I thought it's just lipstick, no, like.
Is it burning? O, nie piecze? Chciałam mu, słuchajcie, zrobić pranka. Chciałam mu właśnie zrobić pranka, bo Kerem czasami używa takie, wiecie, pomadki nawilżające, takie totalnie bez e, żadnego koloru, typu na przykład Nivea i tak dalej. No i chciałam mu zrobić pranka, ale nic nie piecze go. Nie dał się za dużo posmarować. Posmarować, pomalować. I jak? Nic?
Nie dobrze pranka.
Niedobrze pranka? Niedobrze pranka. Ja tą pomadkę akurat mam z Gosha i naprawdę uwielbiam ten efekt. Myślę, że usta super wyglądają po niej. Dojechaliśmy właśnie na Bebek i pierwsze co, przyszliśmy na jedzonko do Nusreta. My tutaj bardzo lubimy e, burgery. W ogóle muszę się trochę rozbudzić, bo w samochodzie e, przysnęłam. Wiecie, jak to jest. E, siedziałam sobie, słuchaliśmy muzyczki, słońce na mnie padało, było naprawdę bardzo, bardzo e, ciepło. No i przysnęłam. Także mimo korków droga minęła mi całkiem szybko. E, czekamy już na jedzonko, a kolejny przystanek to matcha. Co tam, głodny?
Nie, ładna.
Nie bardzo.
Nie bardzo, ale to bardzo.
Ja bardziej. Uh, but this uh, burger is not with baklava, this, right?
Baklava.
With baklava? O kurczę, burger będzie w zestawie z baklawą. Także yummy.
Yummy.
Ostatnio bardzo polubiłam baklawę. Kiedyś nie za bardzo, o, <laughs> kiedyś nie za bardzo przepadałam za baklawą, ale ostatnio bardzo mi posmakowała. I didn't like baklava before so much, do you remember?
You even not even little bit.
Right? Nigdy nie próbowałam nawet, słuchajcie, małego kawałeczka, a teraz jak jest baklawa, to ja zawsze z chęcią biorę.
Yeah, yeah. One of your favorite dessert.
Tak. With ice cream, especially, the best, naprawdę.
Actually, I don't like baklava without ice cream too.
Are you serious? Kochani, jeżeli nie lubicie baklawy, koniecznie spróbujcie ją e, z lodami. To jest coś najlepszego. Przyszło nam właśnie jedzonko i jeden z naszych ulubionych burgerków. Zdecydowanie.
No i mamy to.
Smacznego.
Smacznego! Baklawa z lodami, słuchajcie, must have, jak będziecie w Turcji. No i mamy naszą matchę, moją pierwszą matchę w życiu. Wzięliśmy strawberry matcha lemonade, tak?
Tak.
Something like this. Wygląda ładnie, ale nawet nie wiecie, jak stresuję się przed spróbowaniem tego. Ja jestem, słuchajcie, osobą, która nie pije herbaty ani kawy. Zazwyczaj jest to u mnie tylko woda lub cola zero, więc może być ciekawie. Do you want first?
No, you drink.
Try first. How is it?
You will, you will li- like strawberry milkshake. I think you should mix it a little.
Kiera mówi, że smakuje to jak milkshake truskawkowy. Ja za milkshake'ami również nie przepadam, ale może być dobra.
Try.
I'm stressed.
Let's drink.
Stresuję się, słuchajcie, moja pierwsza matcha w życiu. Hmm, dobre.
Dobra?
Mhm.
Nie.
Znaczy, nie jest złe, o. Myślałam, że będzie gorsza.
Okay, let's go.
Że nie dopiję tego, ale e, wypiję. Całkiem spoko. Dobra. Teraz poczułam tą matchę bez truskawki. Now I felt without strawberry. I jednak jest taka średnia. Przyszliśmy usiąść w Starbucksie, Kerem chce sobie coś tutaj e, zamówić, kawę, pewnie standardowo, a ja <laughs> będę walczyć, słuchajcie, z moją matchą. Nie jest zła ogólnie, jak poczułam tą truskawkę, była naprawdę mm, spoko, ale bez tej truskawki no mocno średnio mi to smakuje.
Siyah boyamasınız. Nasıl, güzel oldu mu? Nerede yapacakmış?
Dobra, jak mam być szczera, im więcej piję tej matchy, tym bardziej mi ona nie smakuje.
İçeriği göster bakayım.
Podobno jest to spoko miejsce, ale wiadomo, każdy ma inny gust.
Hı?
Cieszę się, że spróbowałam, bo teraz wiem przynajmniej, że matcha nie jest dla mnie. What is this face? Niedobre?
It's Feels like
You said it feels like grass, but I think grass is better.
because now also tastes like oatmeal.
Wzięłam na mleku owsianym, było do wyboru. Myślałam, że będzie spoko, nie wiem, możecie mi polecić, które mleko jest do matchy najlepsze, z którym powinnam spróbować. Wzięłam owsiane, okazało się to failem niestety, ale przynajmniej wygląda ładnie, można sobie strzelić instagramową fotkę. Proszę bardzo. Are you proud of me that I try new thing? So.
I'm not.
Kerem zawsze, słuchajcie, mówi mi, żebym próbowała nowych rzeczy. Zawsze. A matchy? Nie chciał, żebym spróbowała. Od razu mówił, że mi nie posmakuje. How did you know I will not like it?
You, because you don't even like tea, kawa.
Yeah, you're right. I will stay with water and cola zero, you know. Zostanę, słuchajcie, przy coli zero i przy wodzie. Zdecydowanie. Kerem powiedział, że zrobi tak, żeby matcha mi smakowała. Także otworzył ją i słuchajcie, wymiesza z tym, co to jest, jakiś sos truskawkowy? Nie mam pojęcia. Może będzie troszeczkę lepsza. Nie chciałam, kurczę, żeby ona się zmarnowała, ale na razie niestety oboje nie jesteśmy w stanie jej wypić. A bardzo chciałam spróbować matchy.
How dare you?
I don't think it will work.
How dare you?
Nie wydaje mi się, żeby to pomogło.
Drink it now.
I'm scared. Robimy teścik po poprawkach Kerema.
You see? It's good now.
Chodź. Walczymy, słuchajcie, dzielnie. How is it?
Better.
Better. Moje włosy to jest już jakaś masakra, więc nie zwracajcie na nie uwagi. Jak będę w Polsce, koniecznie muszę iść już na podciąganie i trochę je ogarnąć, bo w ogóle mi się one nie układają w żadną stronę. Mm. It's not for me. Przyszliśmy ze Starbucksa, bo nie było żadnego miejsca, żeby usiąść na zewnątrz, a mamy dzisiaj naprawdę przepiękną pogodę, także zrobiliśmy sobie spacerek e, przy morzu i usiedliśmy, bo jest naprawdę bardzo ciepło. I siedzimy teraz z takim widoczkiem. Oczywiście matcha cały czas nam tutaj towarzyszy. Nie jest niestety wypita. Tak to jest, słuchajcie, nie zawsze wszystko musi nam e, smakować. Ważne, żeby próbować, przełamywać się. I mówi to osoba, która naprawdę e, bardzo rzadko próbuje nowych rzeczy. W przeciwieństwie do Kerema. Ja zawsze jednak wybieram te bezpieczne, sprawdzone opcje. Kerem bardziej e, szaleje w tych tematach. Ja jedyne co takiego spróbowałam to małże.
Nie smakowało mi za bardzo, jak możecie się domyślić, ale zawsze próbowanie nowych rzeczy jest bardzo fajne i jestem zawsze z siebie dumna. Kochani, dajcie mi koniecznie znać, czy lubicie matchę. Jeżeli tak, to na jakim mleku ją pijecie. Nie wiem, może na innym mleku ona jest dobra, wtedy zrobię drugie podejście, ale na razie niestety zostaje. Ja tak co chwilę patrzę na zegarek i jest już osiemnasta trzydzieści i tak mówię, ten dzień się zaraz skończy i jutro lecę do Polski. How you feel about this?
I don't feel like you are going.
Kerem cały czas mówi, że nie czuję, że ja jutro lecę. I faktycznie za każdym razem tak jest. Też tego nie czuję teraz, ale z jednej strony cieszę się, że tak często jestem w Polsce, że widzę się teraz coraz częściej z rodziną, z moimi przyjaciółmi. Także od jutra już tylko polskie jedzonko. <laughs> Jedynie najgorsze, co mnie troszeczkę smuci, oczywiście oprócz tego, że lecę bez Kerema, jest pogoda, ponieważ tutaj u nas jest już naprawdę bardzo ładnie, jest coraz ładniej, coraz cieplej, a w Polsce jest podobno bardzo zimno i muszę zabrać ze sobą futro. Chociaż jeszcze mocno nad tym rozważam, bo mam tylko osiem kilo, nie chcę też na siebie nic za bardzo nakładać, więc myślę, że po prostu pożyczę od mojej mamy jakąś ciepłą kurtkę, jak zmarznę. Nie mam niestety słuchawek. Jakiś czas temu Kerem zgubił moje AirPodsy. Where are my AirPods, huh?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiem, gdzie one są, słuchajcie, gdzieś je chyba zostawił, ale na szczęście lecę tureckimi liniami. I'm going to Turkish Airlines. I'm going.
Tak.
So I'm happy. Cieszę się, bo będą telewizorki. Lecę po południu, więc będę miała obiadek, także na pewno lot mi szybko zleci. Po tej matczy byliśmy tak spragnieni, że jeszcze wyszliśmy na szybko do Starbucksa. Udało nam się usiąść tutaj na zewnątrz z takim pięknym widoczkiem. Także chwilkę posiedzimy, dopijamy i będziemy zbierać się do domu prawdopodobnie, bo jest już po dziewiętnastej, a ja jestem jeszcze, słuchajcie, w ogóle niespakowana, ale jak to ja zawsze zostawiam wszystko na ostatnią chwilę. Lot mam jutro po południu, więc tak naprawdę mogłabym się jeszcze ostatecznie rano spakować, ale wolałabym mieć to dzisiaj z głowy, nie myśleć już o tym, bo boję się, że czegoś zapomnę ze sobą. Zawsze gdzieś tam jesteśmy z Keremem w pośpiechu na to lotnisko, więc specjalnie wybrałam najpóźniejszy lot tego dnia, bo jest on dopiero o szesnastej trzydzieści, także mam nadzieję, że na spokojnie wyjdziemy z domu i pierwszy raz nie będziemy się nigdzie śpieszyć. Bo ostatnio z Keremem mamy taki czas, że praktycznie wszędzie jesteśmy spóźnieni, czy to lotnisko, czy cokolwiek innego. Ostatnio jak leciałam do Polski, przyjechaliśmy na lotnisko czterdzieści minut przed moim wylotem, także całe szczęście, że miałam tylko bagaż podręczny ze sobą i mogłam od razu przejść, bo tak to no, na pewno już bym się spóźniła na mój lot.
Plusy kolorowego samochodu są takie, że już z końca ulicy widzieliśmy, gdzie zostawiliśmy naszą pomarańczkę.
Z pracy wróciłam.
No właśnie wiem, dlatego dzwonię.
Tak, co tam?
No, jutro przyjeżdżam.
No wiem, wiem.
Cieszysz się?
Tak.
Na zewnątrz byliśmy, wiesz, przy morzu, tak. Vloga nagrywam dzisiaj. A jutro, znaczy jeszcze wrócę, będę się pakować. Już chcę mieć z głowy wszystko.
No tak, a powiedz mi ten, a jutro o której wyjeżdżacie z domu?
Jutro wyjeżdżamy, nie wiem, mamy, lot jest dopiero szesnasta trzydzieści około.
No.
Także mamy czas na spokojnie. Dobra, będę pisać w kontakcie.
Dobra, będziemy w kontakcie, to też cały dzień.
No, dobra, pa.
Dobra. No to
Jakiś czas temu zobaczyłam na TikToku taką stronkę, jest to turbli kropka com i możemy trzydzieści sześć godzin przed lotem sprawdzić, czy będziemy mieli turbulencję. Tutaj wpisujemy sobie tylko, skąd mamy lot, dokąd, Warszawa i kiedy, jutro. Załadowało mi się już i tutaj pokazuje stopień tych turbulencji. Just some light turbulence, smooth flight. Mam nadzieję, że to będzie, słuchajcie, smooth flight, bo osobiście turbulencje mnie <laughs> troszkę przerażają, zawsze lotami się stresuję ostatnio. Więc jestem ciekawa, czy faktycznie jakby ta strona mówi prawdę, bo pierwszy raz w życiu ją zobaczyłam. Więc w sumie ciekawe, że możemy sobie wcześniej już sprawdzić i przygotować się chociaż tak, wiecie, psychicznie na te turbulencje. Mam nadzieję, że ta strona mnie nie zawiedzie i faktycznie będą praktycznie nieodczuwalne. Kierem tutaj zauważył, przed nami jedzie ciężarówka z Polski.
Cześć.
Zazwyczaj bardzo często w Polsce widzę ciężarówki z turecką rejestracją. A teraz mamy tutaj z Polski. Kiedyś pamiętam, jak jechaliśmy gdzieś z Kieremem i staliśmy w korku, to obok nas stał taki busik i w środku były dwie osoby. Rejestracja była z Polski, więc oczywiście się przywitałam. Fajnie zobaczyć Polaków za granicą. No i słuchajcie, to byli Polacy, chwilkę sobie w korku porozmawialiśmy. Chcieli, żebyśmy pojechali gdzieś tam razem z nimi, bo oni jechali, ale my wtedy jechaliśmy na śniadanie, pamiętam, także fajnie zobaczyć coś, jakiś napis po polsku za granicą, czy usłyszeć swój język, to jest zawsze naprawdę bardzo fajne. Wyciągnęłam właśnie walizkę Here we go again. Zaczynam się zaraz pakować. Nie zwracajcie uwagi na moje brwi, na szybko jeszcze zrobiłam sobie hennę. Moje brwi naturalnie są bardzo jasne i też takie niekształtne, no całkiem ciężko z nimi mam, więc mam nadzieję, że ta henna coś mi załapie, bo ona też za dobra nie jest, ale potrzymam kilka minut i mam nadzieję, że chociaż troszkę będą ciemniejsze. A teraz lecę z tym, nie mam pojęcia, co mam ze sobą zabrać, naprawdę, bo nie mam pojęcia, jaka pogoda jest teraz w Polsce. Jest zimno podobno, czyli hej, Tobi, co robisz? <laughs> Czyli pakujemy ciepłe rzeczy. Zimny ten maj jest niestety w tym roku. Mam nadzieję, że chociaż odbije się to później i lato już będzie bardzo gorące. Sprawdziłam właśnie pogodę, ma być około dwudziestu stopni, więc nie najgorzej, ale ma też padać. Słuchajcie, jutro w Stambule będzie piękna pogoda, będzie słoneczko, a w Polsce przywita mnie deszcz. Mam jednak nadzieję, że przywiozę ze sobą to słoneczko piękne i w Polsce również się to za chwilkę zmieni. Pobrałam sobie moje rzeczy, one teraz schną, więc pewnie niektóre e, dorzucę do walizki jutro, jak już będą totalnie suche. Z tyłu widzicie, za mną w ogóle jest pościel, ona schnie. Zawsze jak wyjeżdżam do Polski, staram się ogarnąć dom tak dzień przed moim wylotem. Zmieniam Kieremowi pościel, odkurzam, chcę go troszeczkę odciążyć, bo wiem, że on będzie pracował, pewnie będzie zmęczony, wracał do domu, więc będzie miał troszeczkę mniej roboty, przynajmniej na te pierwsze dni, kiedy mnie nie będzie. Za to dzień przed moim powrotem Kierem zawsze sprząta i ogarnia mieszkanie, więc <laughs> zazwyczaj właśnie to u nas tak wygląda, że ja staram się zostawić mieszkanie w porządku, a jak przyjeżdżam, to ten porządek dalej jest. Fajnie, że się tym tak dzielimy, bo jednak jak wracam do domu po moim locie zmęczona, to jedyne, o czym myślę już, jest to, żeby odpocząć i o niczym innym nie muszę już wtedy myśleć. Skończyłam się właśnie pakować, zmyłam również brwi, tak one się prezentują, <laughs> są troszeczkę ciemniejsze niż były, także jest ok. Tak jak będę w Polsce, na pewno pójdę na laminację, muszę się koniecznie umówić, to jest najlepsze dla moich brwi, one wtedy wyglądają super. Na rzęsy jestem już nawet umówiona na piątek, także dzień po moim przylocie do Polski. Pakowanie poszło mi całkiem sprawnie, starałam się zabrać jak najmniej rzeczy, bo i tak bardzo często w Polsce chodzę w ubraniach mojej mamy. Całe szczęście mamy podobny rozmiar i możemy się wymieniać. I jest już po dwudziestej drugiej trzydzieści, także lecę zaraz brać prysznic i ogarniać się do spania. Chcę się wyspać, mimo że lot jest po południu. Miałam jeszcze w planie zmontować tego vloga i ustawić go, ponieważ jutro na pewno już nie będę miała na to czasu. Nadrabiam teraz za ostatni tydzień i w tym tygodniu będą trzy vlogi na moim kanale. Także co, kochani, lecę się już przygotowywać i od następnego vloga widzimy się już z Polski. Naprawdę bardzo się cieszę. Ja nie wiem, ile razy to powtórzyłam w tym filmie, ale cieszę się, że jest taka różnorodność, że jest teraz troszeczkę Polski, troszeczkę Turcji na moim kanale, czyli dwa miejsca, w których y, czuję się jak w domu. Zapisując się na te studia, zastanawiałam się, jak to będzie wyglądało, że będę musiała w Polsce być całkiem często, ale teraz, podsumowując ten mój pierwszy rok studencki, i na ten moment uważam, że była to dobra decyzja. Fajnie, że E, Te moje studia przebiegają w ten sposób, że są to zajęcia hybrydowe, czasami muszę być w Polsce, mm, czasami mam zajęcia online i mogę to jakoś pogodzić. Wcześniej latałam do Polski bardzo rzadko, myślę, że gdyby nie studia dalej by to tak wyglądało. Chciałabym, kurczę, pojechać już razem z Keremem, bardzo tęsknię mm, za naszym wspólnym wyjazdem do Polski. Ale również już go planujemy. Mogę już Wam tutaj powiedzieć, że planujemy, aby nasz następny wyjazd do Polski był już wspólnie. Także kochani, ja już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie.